Ten film tworzę ku przestrodze. Na zdjęciu widoczna jest larwa kleszcza, czyli pierwsze stadium rozwojowe po wykluciu z jaja. Jej cechą charakterystyczną są 3 pary nóg. Pozostałe stadia rozwojowe mają już 4 pary. Kleszcz znajduje się na kartce w kratkę. Kratka ma bok o wymiarze 5 mm i dlatego po zeskalowaniu łatwo na zdjęciu sprawdzić wielkość kleszcza. Jego długość wynosi zaledwie 75 setnych mm, ale nie wielkość takich kleszczy jest najgorsza. Największym problemem jest to, że są one częściowo przeźroczyste. Z tego powodu raczej nie dostrzeże się ich na ubraniach o kolorze innym niż biały. Zanim zacząłem chodzić po lesie ubrany cały na biało, to nie zdawałem sobie sprawy, jak dużo jest larw kleszczy. Z własnego doświadczenia wiem, że najwięcej jest ich wczesną wiosną. A tak prezentuje się larwa kleszcza na skórze, dokładniej na zewnętrznej stronie dłoni. Jest prawie niezauważalna, dlatego często można przeoczyć ukąszenie. Pozostaje pytanie, czy takie kleszcze też mogą roznosić groźne patogeny. Jednak wiadomo, że w ślinie każdego kleszcza znajdują się enzymy upośledzające układ odpornościowy żywiciela, więc ukąszenie zawsze jest szkodliwe dla zdrowia i może się przyczyniać do rozwoju wielu chorób, nawet nowotworów.